Przyjęliśmy kolejną armatę, świetnie. Tutaj idzie kolejny nasz oddział. Mamy jeszcze czym strzelać, to jest dobra wiadomość. Tutaj dołóżmy jeszcze to. I cały ten oddział, który tutaj jeszcze jest, żywy. O, mamy balon, świetnie. Ktoś nie włączył balonu. Ale to akurat nie stanowi problemu. Dociskamy dziada, że tak powiem. Trzeba zniszczyć stajnię, żeby nie produkowali husarii. Mm, tam to już niszczą powoli. Okej, ty mi tutaj produkuj tych y, nieszczęsnych żołnierzy. Ułanów. Teraz poproszę mi to ulepszyć. Okej, balon jest już u mnie niepotrzebny w każdym razie.